Witam wszystkich, ja jestem Krwawy Joe. Kontynuujemy naszą przygodę w Grand Theft Auto cztery The Ballad of Gay Tony. Nagrywam te odcinki od teraz do przodu, ponieważ przeprowadzam się i mam urlop w tym samym czasie i nienawidzę się przeprowadzać. E, I em, żeby zanim ja się tam ogarnę, st-, przenoszę wszystko i wszystko poustawiam na nowej, e, miejscówce, to żeby na pewno nie było jakichś większych przerw, prawda, w naszych przygodach, tutaj w odcinkach Zagrajmy na kanale. Ale jeżeli chodzi o e, streamy, czy też supergrowe przygody, to tymczasowo sobie właśnie je odstawię na później, aż się nie ogarnę z tą przeprowadzką. Zajebiście mi się nie chce tego robić. Długo mieszkałem tutaj w tym miejscu teraz, gdzie jestem i dużo rzeczy się nazbierało, część z tego jest do wyrzucenia, e, trzeba posegregować i e, tym bardziej, że na nowej chacie jest mniej miejsca na takie rzeczy, ale jest lepiej ogólnie, więc oprócz tego, że jest trochę mniej miejsca tylko, nie? E, tak, tutaj nagrywam ten odcinek drugi raz, ponieważ tutaj pojawił się błąd, który jest po prostu gównem e, strasznym. Po cutscence e, się gierka nie chce wczytać dalej, więc robimy stary sztos. Czyli musimy kurwa wejść do menadżera urządzeń, znaleźć w detalach G T A cztery i ustawić, żeby działał tylko jeden procesor. I dopiero wtedy możemy wrócić do gry w miarę bezpiecznie. Powinno się wczytać. To jest strasznie upierdliwe gówno i jeszcze po tym miałem taki, taki shit, że mało tego, jeszcze nie mogłem później wczytać żadnego
Su cafecito.
Mami, soy yo.
save'a znowu, nie? Po prostu jeżeli to się będzie działo, to...
Luis, hey, hijo, ¿quieres un cafecito?
Sí, un ching.
Un chin. Uh, Luis, this is Mister Santos.
What's going on?
Hey, I guess I didn't recognize you from your mom not having any pictures of you up on the walls.
Yeah, I guess she doesn't have any up.
Now you mention it, I guess mugshots don't sit along too well with graduation shots.
Yeah, who the fuck are you?
Well, it's complicated. Mister Santos is a businessman.
It's not that complicated when you think about it. You see, your mother here has been making that classic American mistake. In other words, she's been living beyond her means.
Hey, bro, be polite when you talk about my mother, man.
I'm being very polite. See, I like her. She's a good woman. If I ain't like her, I would have burned this building down by now.
I mean, you know you could have came to me for money.
But what would you do to get it?
Yeah, I wouldn't borrow it for a piece of shit like this.
Hey, be careful, kid. I could have you killed.
Oh, I'm real scared of you, motherfucker. Huh? How do you sleep at night, man? Loan sharking to old women.
Hey, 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 she called me, okay? It's business. We run a service. She knew the rules. She should have read the small print.
You know, you really are a piece of shit.
I'm a businessman, and trust me, it could get a lot worse, my friend. Now calm the fuck down.
Your mother told me about you. Maybe you can help me pay off your mother's debt. That way this building doesn't have to come to an unfortunate end.
Yeah, okay.
Okay, let's go. As always, nice to see you, Miss Lopez.
Luis, be careful.
Yeah, it's a bit rich coming from you.
You ought not to judge me, Luis Lopez. You're just like your father.
No teraz muszę dla ciebie jakieś numery odstawiać, nie?
No need for trans...
Dobra, wracamy. Sorry, nie? Ale no co zrobisz, zjebana gra. Wszystkie procesory. Okej. Okay. Okej. Powinno działać.
Close.
I tak sobie zastanawiałem, bo to jest dom mamy, to co my będziemy za misję robić dla własnej mamy? Kurde, nie wiem, zrobimy zakupy czy co? Ale jak się okazuje, jest to coś więcej.
You're gonna start fighting for money again.
Sorry, bro, but I don't do that no more.
I saw you go a few years back. Could have been something if you didn't care so much about that pretty face of yours.
Thanks, but that ain't the reason I quit.
You ain't quit no more. My thinking is you were bad enough for no one to notice when you take a dive. You beat the first two guys I set you up with. Then you fall on the third.
Fuck, bro. Shit, bro. I sure didn't think I'd be coming back here again. Man, there's probably even some guys on the scene that still remember me. If they ain't all fucked up by now.
Idź, idź tam, kurwa. Także, no, tak się sprawa, tak sprawa wygląda. No, irytuje mnie ta gierka nieraz tak, że... No, ale co zrobisz? I nie wiem, czy to chyba nie jest przez to spolszczenie,
I get used to winning.
And your mama better get used to me coming around and not being my usual friendly self.
więc... Chociaż kto wie.
How's it going?
Tak, i samouczek, zobaczcie, jak szybko pojawia nam się wytłumaczenie tego, jak walczyć. W normal, normalnie już bym miał połowę zdrowia spierdolone gdzieś tam, nie?
Watch that mug of yours!
Give a flaw. Draw blood! Kick his fucking teeth in!
Kurwa.
Come on, Louis!
Kill that fucker!
Fuck him up!
That's not a proper goddamn punch. Put your heart into it.
Don't let him hit you in that pretty face!
More idiots trying to kill each other.
Knock that bum the fuck out!
All right, whoop ass.
Your mama will want you to win!
Yeah, that's right.
Tag that motherfucker, son!
Call the hospital.
I so needed to
He ain't so tough!
Grab the ears, the ears! I'm not leaving until I see some blood. No pull punches.
You're absolutely something.
I see blood.
Mamy z trzecim przegrać dopiero, tak? To, to nie będzie akurat ciężko, bo mamy tylko jeden pasek życia na wszystkie trzy walki, anyway.
Don't lose this one, you bitch!
Fuck.
Get fucked!
Make a motherfucking effort.
Drive up the Mars, Lopez!
Kurwa mać po prostu, nie?
Yours. Come on, Luis!
Yeah, come on. At least put in some fucking effort!
Johnny.
Cobra death grip!
Fuck him up!
Chuj wie, czy ja go tra- kiedy wy- jak wyczuć, czy go trafię, czy nie.
Don't let him hit you in that pretty face!
Like a fucking kid!
My nigga!
Come on! Kick him between the legs! Do you?
Your mama will want
Brains out!
Ty kurwi ujebany. Chujowo się tu walczy strasznie, kurwa. Ciężko wyczuć, czy go trafi, czy nie. Ja pierdolę.
No need for transport. We're going somewhere close.
Idź, idź. Nie dojdą. Dobrze, że nie trzeba kurwa całej drogi z nimi znowu, nie? Trochę się zlitowali.
Hey.
Break
The odds are good. Place your bets.
I'll take you all on.
Man, I'm gonna put this on my next D V D for real, son.
Rebellion starts.
He ain't so tough.
Do it! Fucking do it! Shit!
I want teeth on the ground.
Don't lose this one, you bitch!
Finish it up.
I won't kill you.
Teeth in this guy's head when you're done.
Drive up the Mars, Lopez!
Ile razy muszę mu zajebać, żeby ten pasek pierdolony zszedł, a jak ja trzymam spację w dupę zapierdoloną, żeby on blokował, to dostaję w pierdol. No centralnie, nie? Tak właśnie jest.
I'm coming for you!
To jest chujowo zrobione strasznie, kurwa. Chuj, chuj wie, czy dosięgnę, czy nie. Napierdalaj go. Kurwa, co za gówno, nie? Czemu, a gdzie ty kurwa bijesz, pałą? W ryj go bij.
Get up in his ass.
He ain't so tough.
Jasne, że z tym drugim dam radę teraz, nie?
Moving on to the next round.
Idiots trying to kill each other.
Better see some action here.
Give Let me see a real
Give me a souvenir.
Polish that bitch Don't lose this one, you bitch.
Damn.
I see that.
Get that shit on for real.
Come on, bury this fucker.
Drive up the Mars, Lopez.
Man, I'm gonna put this on my next D V D for real, son.
Прям как медвежьи бои.
I czemu teraz nie trafił, chuj wie. Gdzie jest powtarzanie? Gdzie jest ten jebany S M S? No.
No need for transport. We're going somewhere close.
Że kurwa, no widzicie, fajna gierka ogólnie, ten G T A cztery, ale nikomu nie chce się dupy ruszyć, żeby to działało jak należy w stu procentach. I się po prostu, no nie wiem, czy się opłaci takiemu przeciętnemu, przeciętnemu gostkowi, kurde, który by chciał pograć po prostu. A nie się wkurwiać, nie? Nie było tego jakoś mega dużo tych problemów, ale jak się gierka nie włącza, to już jest lipa.
Yeah, come on, whack him.
Fuck him up here!
Fuck your mouth.
Say uncle already.
I'm coming for you!
Get a good punch in. Yeah.
Don't let her hit you in that pretty face!
I bet this fight's over a bitch.
Yo, go for the eyes, bro, the eyes!
Who needs a
Watch that mug of yours!
Fight like great straight up and down.
Na pałę trzeba napierdalać, nie wiesz kiedy on trafi, kiedy nie, kurwa. Podejdziesz za blisko, to za... Czemu go nie bijesz, kurwiu? Napierdalaj go jak naciskam.
Anybody take bets?
No wiadomo. Na pałę trzeba jebać, kurwa. Nie ma tutaj sensu, rozkminy chyba, że...
Moving on to the next round.
Come on, come on, bring it!
Yes, bash each other's brains out.
Come on,
put him down hard. Come on,
drive up the Mars, Lopez!
Hey, spread those feet apart.
Come on, He ain't so tough.
call this a fight? See more teeth in this guy's head when you're done.
Yeah, come on, whack him.
Yeah! Kung Fu.
Don't lose this one, you bitch!
Rip their ears off! Someone get a video camera, man!
Fuck him up!
Give us a clothesline.
This ain't wrestling, yo. Knock that bum the fuck
Let me at him. I'll teach him a thing or two.
Don't let him hit you in that pretty face.
Yes!
I killed my mother. Don't fuck with me.
Ah.
Watch his left, Daddy.
Watch that mug of yours.
Do you?
Yeah, yeah, yeah.
Don't back off! Come on, some blood!
I see. Come on, Louis.
Nareszcie. I tu mamy przegrać, tak?
Nobody taught you how to fight?
And it's through to the next.
Oh, in
You're fighting like old women.
I'm gonna take my sweet time kicking the shit out of you.
Finish it, you pussy.
Take out an insurance policy!
You're fighting like kids. You buying those steroids wholesale, huh?
I'm betting against you here, Lopez.
Oh, don't hold back now.
Cool. Old school beatdown. They're gonna kill each other. Let's have some fun.
Hey, man. You know you did the right thing. Nice to see a man like you swallow his pride for his mama.
Yeah, just stay the fuck away from her, okay? You got your money. We done.
Listen to me. I was there for your mama when you weren't. I think you must have lost some brain cells in that fight.
Yeah, if I see you again, I'll kill you, bro. I'm out.
Poważnie? Tak będzie się jebało za każdym razem? To chujowo.